Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku ze Skywarsów. Tak, więc nie będę już przedłużał i widzimy się na pierwszej arence. Dobrze, już jesteśmy na pierwszej arence, więc zaczynamy grę. trzy, dwa, jeden, zero. Dobra. W tym odcineczku sobie zagramy tylko dwie arenki. O, ender perełki, no nie ma to przynajmniej chodzić nie będę musiał. Jeszcze jakby się trafił. O, dobra. Koksy, strzały. To, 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 to. Dobra, teraz to już na pewno wygramy tą arenkę. Nie ma mocnych na mnie teraz tutaj. Mieczyk, perełki. Dobra. Trochę mam zepsutą klawiaturę. Muszę sobie kupić nową. Szczególnie do nagrywania. Więc... O, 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 o. Gdzie, gdzie jest typek? Gdzie jest typek? Gdzie jest typek? Nie ma typa? Dobra, nie ma tu żadnego typa. O, mamy topór. Koksa następnego. Dobra, zabierzemy sobie tu itemy szybko. O, typek, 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 typek. Dobra, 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 dobra. Kurde. Dobra, to nic. No nie, no nie. Dobra, widzimy się na następnej arence. Dobrze, witam was już na drugiej arence, już ostatniej. Mam nadzieję, że tym razem to wygram. Dobra, no to ciśniemy. O, dobra, nawet, nawet spoko itemy. Jakby jeszcze się tam ender perełka trafiła tu. Niestety, jak mówiłem, jak chyba mówiłem przed chwilą, klawiatura mi się trochę zepsuła i shift mi dobrze nie działa. E chyba. Jeszcze parę klawiszy potrzebnych do grania w Minecraft, więc będę trochę osłabiony, ale to nic, to nic, to nic. Sobie założymy tu E Q i idziemy już na nich. Dobra. Sobie pójdziemy na pierwszą przeciwniczkę, z tego co widzę. Dobra. Ja to zrobię ostrożnie, żeby nie spaść.
Dobra, szybko tu ciśniemy. Dobra. Spoko. Już tu babkę ściśniemy raczej. Zjemy sobie tylko złote jabłuszko i ciśniemy. Co? Baba padła? No co za baba głupia. O nie, o nie, o nie, dobra. Skończy ci się dzień dziecka. Wywaliła miecz, wywaliła miecz. Kurde. Tak szmat. Dobra, to nic, to nic. Hmm, tu mamy przejście. Kurde, poszedłem na środeczek, ale... O nie! O, ty szmato. Kupię, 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 kupię szmatę, kupię szmatę, kupię szmatę. Tu, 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 tu. No. O nie! Dobrze, dzisiaj nam nie wyszło, ale to nic. Ja się już z wami żegnam. Dobrze, to się staniemy. Dobra, ja się już z wami żegnam. Niech się przywitają ludzie na serwerze. Mam nadzieję, że ktoś się przywita. Nikt się niestety nie przywita z wami, ale to nic. Ja się już z wami żegnam. Cześć i czołem i na razie do następnego odcinka ze Skywarsów, który się wkrótce pojawi na pewno, więc na